Redaktorów naczelnych, dyrektorów programowych. Ich nie widać, ich nie widać.
Dokładnie, dokładnie. A ten nie wiem, wam, powiem wam, nie wiem, ile jeszcze wytrzymam w tej Holandii, bo tutaj tak samo coraz gorzej się dzieje.
Tak. Ta.
Coraz gorzej. Wszystko lockdown, nie wiadomo co. Już się powiem, no naprawdę już się pomału zaczynamy z mężem pakować i zastanawiamy się, czy po prostu nie, nie wrócimy do Polski.
Z mężem?
Tak, z mężem.
Ty z mężem?
Nie przejęzyczyłeś się?
Tak, tak.
Ale wiesz, gdzie, wiesz, wiesz, ale wiesz, gdzie, gdzie, gdzie zadzwoniłeś?
Nie, a co to jakiś... No tak, a co?
No nic.
Także no mówię, no będzie się chyba trzeba pakować, bo tutaj coraz gorzej, naprawdę.
Maciej, dziękujemy ci za rozmowę. Może jednak nie wracaj do Polski.
No dzięki, na razie.
Wyłącz, kurwa, bo, bo zwymiotuję, kurwa.
Nie wracaj może jednak do Polski, wiesz?
Zostań w Holandii, tam twoje miejsce, uwierz nam.
Kurwa, z mężem. Ja pierdolę.
Wiesz co, błagam cię. Puść teraz muzykę, idę się wyżygać.